Dobra, startuję.
Siema.
Skąd mają takie fajne skiny?
No Bagieta nic nie mówi.
Co kurde, znowu ci chodzi?
No ja... Nie no, z Hiszpanem, on jest zjarany w śpi... Tym z śmieciem.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
To nie ten lodzik fuga cinema.
Niewidzialny zabił Wysockiego.
Nerwa, to nie byłeś ty przypadkiem, że nie był self-report?
Nie,
Bo biegłem i tylko ty stałeś na ciele.
Nie, ale wiem, że
na kogo zagłosowałeś?
420 IQ.
Nie, wiem, że to tak mogło wyglądać, ale...
Tylko ty tam byłeś.
No bo niewidzialny, no mówię ci.
Aha,
Paris, podziel się info, na kogo zagłosowałeś?
Zmutowany
pewnie.
Full mute i skip, wywalone.
Kurczę, dobra, powiem wam tak, no wygląda to mega sus z waszej perspektywy, domyślam się, ale no niewidzialny, musiał na światłach, nie?
Niewidzialny.
Ej, a ja mam pytanko, tam był tylko Nervarien i jeszcze ktoś?
tak, Nie, tylko
to był tylko Nervarien, tylko
To jest double kill, więc to
Ja sekundę wcześniej widziałam właśnie szaliczek w paski i Wysockiego. I zniknęli, bo było później zmniejszone światło, zwiększone i nagle patrzę, że właśnie Wysocki nie żyje, więc mówię, oho.
ale,
Dobra, dobra,
no to chyba Nerwa.
Co Nerwa, nie przytrzymałeś ciśnienia, co? I od razu go...
Nerwa, to nie będzie Nerwa, bo on naprawił światła, a kill padał w momencie, kiedy światła się już jakby naprawiały, więc podejrzewam, że Wysocki z Kazmanem byli loversami, a ktoś zabił Kazmana i dlatego Wysocki padł.
Czyli Nervarien.
Okej.
Nervarien zabiłeś czy nie?
A, dobra, nie, to ja myślałem, że Wysocki.
Nie, raczej to nie.
Przez niewidzialnego.
Albo Wysocki na odwrót, nie?
Okej, czy to Nervarien to nie jesteś ty, tak?
Nie, raczej to chyba nie był Nerwa.
Gdzie byłeś w tej rundzie?
Gdzie ja byłem? W laboratorium.
To czemu ja cię tam nie widziałem?
Gdzie dokładnie byłeś w labie?
Był w laboratorium, widziałem go. Był w laboratorium koło
przy temperaturze, tam trzeba
temperaturze, gdzie się zmieniało temperaturę, tak jest.
No dobra, ja cię nie widziałem, bo ja byłem w elektryku, ale mam cię na oku.
Był.
Ej, dam takie info, bo byłem na adminach, że dosłownie te dwa kile padły w tej samej sekundzie i sekundę później poszedł report. Więc to chyba byli lowersi.
Tak, i jeden miał self-reporta pewnie.
To nie byli rowersi,
Co to ciało?
Nervarien.
Dobra. No. Możecie ewentualnie na mnie
Dobra, teraz znowu wam pokażę sztuczkę bombową.
Ja wam tylko powiem tyle, że uważajcie na Rajona.
Czyli Rajon i Nerwa podejrzani.
Dobra, Nervarien nie jest impostorem, na niego zagłosowali.
Nie, tak, ja mówię, uważajcie na Rajona.
Nervarien nie jest. Impostorzy na niego zagłosowali.
Aj, za wcześnie. Czekajcie, bo to musi wzbitym wejść, czekamy.
Dziękuję, Bogotański Koks, za Prima. Dobra. Impostor.
No i odgryzłem się, nie?
No i dobra, no ktoś na moich oczach nad adminem.
Dobra, zamknij mordę, słuchaj, krótka piłka, ty. Jestem w wentylu, bo jestem jesterem i obok mnie Nerwa się przebiera k***nego chłopa, nie? Nerwa, coś to i się... W twarz! Zrobiłeś, jesteś tym morferem!
Ej.
Morferem, a jest strzelaj, dawaj.
Nie, spokojnie, spokojnie, Stój, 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 stój. Ktoś wyłączył.
Skąd ty wiesz, że ja stoję? Gostujesz mnie?
Że dzisiaj dzień babci.
Nie.
A teraz stałem,
Ale wiem, jak do Wenta, ale daj mi powiedzieć, że ktoś skakał do Wenta i wyłączyły się kolory ludków.
Dzisiaj a środa to dzień
Domyślam się, że to jest jakaś rola nowa, tak?
Mi się wydaje, że to selfie.
Włączyłeś, rzeczywiście włączyłeś kolory ludków.
Przepraszam bardzo, Uważajcie, bo babcio może być Chesterem i musi wypierdolić daną osobę.
No, co to jest?
To nie.
CIA jest FBI, bo gość za dobry, nie?
Dobra.
Co to ma być?
Ważną informację.
Niech ten Bruce, gdzie jest ciało?
Mam ważną informację.
Albo gostujesz, albo jesteś CIA, ty. Krótka piłka, nie jestem jesterem.
Uwaga.
Okej, Nerwar jest czysta, ale rzeczywiście wszystkie ludki zamieniły się w te same ludki.
A Brusi, gdzie jest ciało?
To.
Ciało jest
Przy oczach, przy oczach, przy oczach.
Ciało jest
Na oczach, na oczach.
Ale że masz typowo takiego stuna, typowo, typowo na niego, jakbyś był Chesterem.
Dobrze, uwaga, mam ważną,
Chyba wszystkim byłem jesterem, co ty pieprzysz bagiet, co on?
uwaga, mam ważną informację. Słuchajcie, ludki zrobiły się szare i byliśmy we trójkę.
komsy.
Padło ciało, widziałam, jak odpada, był tylko jeden ludzik obok i poszedł report, więc musiał to być Bruce.
Dobra, czyli to jest Bruce.
Ej, może być. Może być.
Artur, z kim biegliśmy przed zmianą?
To pasuje
Krzyku, z kim biegliśmy przed zmianą?
Ale drugi raz jest niby coś takiego, że pada
Ej, czemu, Babciu, na kogo zagłosowałeś?
To był Hiper Timer.
ciało i
Olczkę z bomby, bo mi nie siedzi on od dwóch meczy, wiesz o co chodzi. Ale Brusik, Brusik, Mordko, jak to nie jesteś ty, jak to nie jesteś ty, Mordko, następna rundka głosuje na kogoś, kogo chcesz.
Przekonałeś
Ja sądzę, że to jest Nitro, bo mało mówi.
No i kurwa, dobra, dojeżdżamy chama, kurwa, kolano mu na mordę od razu, wybierasz stąd Morderco ty.
Dziękuję, Benzo, za Prima.
Dobrze, głosujemy, nice.
Słuchajcie, naprawdę wydaje mi się, że to był Brusik.
Nie no, vote Bruce self.
Tak mi się wydaje, że
okej.
Mimo możliwe, że Bruce, no.
to był self-report.
Okej, no fajnie, to siema.
A to już chyba ktoś roli użył, nie?
Jak coś, to byłem trackerem, good job.
Nie skipuj fugowych donate'ów.
Lobby.
Jesteście rolą.
Oj tam, kur... Przypadek.
Sezonów niż z mentorem.
Nie.
Tylko uważaj, żeby na pojednanie nie chciał zrobić tego, co na budowie.
Co jest? Ty, to były światła, nie komsy. Dobra. No chodź tu ktoś! Jest. Jest, jest.
No to był arsonist pewnie.
O
Kurwa.
No to jedno z ciał jest.
No ja wszyscy byli takimi samymi ludkami, ja nic nie widziałem, więc...
Mam jedną informację.
Właśnie, Wszyscy są tacy sami.
Ja mam zero info.
Dobra, powiem tak.
Ale ja mam info.
Chciałbym powiedzieć jedną rzecz.
Remigiusz, ja biegałem z tobą na początku i wiem, że ty jesteś...
Ale poczekaj, ja zgłosiłem. Ja zgłosiłem.
Okej, mów, sorry.
Czyli self-report.
Jest... Proszę cię. W adminie od specimenta z kimś szarym się mijałem. Kto to był?
<laughs> Wszyscy
Wszyscy są szary.
No dobrze, no ale kto do specimenta wchodzi?
W specimenie ze mną się mijałeś, Nitro.
Tak, No dobra, no to ciało <laughs> jest w opisie jak coś.
Uwaga, Ryan na początku rundy stał ze mną, a potem zaczął mnie gonić.
Kopałem, nie?
W pewnym momencie, jak już nie miał w moim odczuciu wizji, to zszedł ze mnie.
No to ja Rajona mijałem w tym
Goni mnie wokół 100 razy.
I ja widziałem Rajona w ofisie jeszcze.
Dobra, ty jesteś takim farmazonem Xenem.
Ja tylko przypomnę, że Heimer też oskarżył Rajona wcześniej i nagle potem zginął.
Remigiusz, Remigiusz, możesz uratować to lobby, nie? I powiem ci tak, nie ufaj Xenowi i to jest 100%, nie?
No ja tylko daję sasa na Rajona, powiedziałbym przez movement.
A ja jestem pewien, że Xen jest zły.
Dlaczego?
A kto skończył na kamerach, że tak zapytam ze mną?
Przypomnę o info, nie? Ja byłem, ja byłem, ja byłem.
Mało
Paweł, ty byłeś.
Ja jestem-
No.
Ja mam pytanie.
Kogo wysadziłeś?
Kogo obwiniał papcio?
Nerwy.
Ciebie.
Ciebie też.
Nie, mnie nie.
Ciebie też.
Że cicho siedzisz, no.
Mnie nikt nie obwiniał w tamtej rundzie.
Dobra, to ja nie wiem, ja chyba Rajona, bo nie wiem sobie.
Rajon jest sas.
I mijałem Hiszpana w ofisie. I
To był
Jak ja byłem?
Ale skąd
No to tak, no byliśmy ty i ja wyszedłem, poszedłem na kamery, a ty zostałeś tam w ofisie.
O2 to był.
Nie wiem, na co w sumie czekałeś.
O dwa, o dwa, o dwa, kto był? Kto skończył po dwa?
Ja jestem przy O2.
O dwa, Ja.
Ja też jestem.
robiłem O2.
Ja nie w O2 jestem, tylko między O2 a Boiler Roomem.
Nic nie mówisz,
Wbiegnę do kamer.
Ta, ale nic nie mówisz w sumie. Ciekawe to jest.
No, Mało mówisz.
Ale co nic nie mówię? Nie, no mówiłem, a tam było ciało?
Nie wiem, czy jest zły, serio?
A kto koło Gucci?
Nie no mówię, Sas Rajon.
Ja nie wiem, czy jest zły.
Ciebie, bo
Albo jest zły, albo ma egzę na
potwierdzało, że
Nie, nie mam egze na Rajonie. Rajon był sas pierwszej rundy i teraz znowu był sas.
Nieprawda.
Tak.
Nie!
Dziękuję chłopaki, pozdrawiam serdecznie.
On na mnie zagłosował. Bagieta się ode mnie.
GG.
Sabal miałeś egzę?
GG, GG.
Ja, po raz trzeci kurwa w tej grze jeba.
Ja
Złych niż dobrych na koniec, nie?
Ale
Weź
byłem bombermanem, no.
Ale Chwila, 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 chwila. Czemu na Rajona zagłosowaliśmy?
No
Ja nie wiem, bo ja jestem impostorem.
Sabal i
No właśnie.
Impostorzy chcieli być.
Dobrze mówię?
Ale nie spodziewałem się, że jest egze na Rajonie.
Ja już użyłem mocy niestety na Bruce'a.